Cześć misiaczki! Lecimy dzisiaj z przykładem dziesiątym bilansu jonowo-elektronowego. I teraz standardowo zaczynamy od uzupełnienia stopni utlenienia każdego pierwiastka, który tutaj się zmienił. A zatem zaczynamy od węgla. Jeżeli widzisz związek organiczny, na bank szukaj węgla, bo węgiel na pewno zmienił tutaj stopień utlenienia. I teraz zobaczmy, jak wygląda związek C dwa H dwa. Zawsze proponuję, żebyś rozpisał, rozpisała ten związek tak, jak on wygląda. Jak wygląda związek organiczny, który powstał ze strzałką. Jest to kwas szczawiowy, który wygląda w taki sposób, że są to dwie grupy karboksylowe połączone ze sobą wiązaniem pomiędzy węglami. I teraz każdy węgiel, pamiętaj, liczymy stopień utlenienia osobno w ugrupowaniu węglowym. Wodo-, wodór wprowadza ładunek plus jeden, więc węgiel będzie na stopniu utlenienia minus pierwszym przed strzałką. Drugi węgiel również będzie na minus pierwszym. Za strzałką natomiast pierwszy węgiel w grupie karboksylowej będzie na stopniu utlenienia, zaraz policzymy, zaraz policzymy, na plus trzecim. I drugi wygląda dokładnie tak samo, więc również będzie na plus trzecim. A zatem wymienione elektrony. Pierwszy węgiel z minus pierwszego stopnia do plus trzeciego wymienił cztery elektrony. Drugi węgiel również z minus pierwszego do plus trzeciego wymienił też cztery elektrony. A zatem one razem wymieniły osiem elektronów w tej przemianie. Skonstruujmy tą reakcję. A zatem związek z C dwa H dwa za strzałką możemy pokazać w pełni, tak jak on wygląda, stał się kwasem szczawiowym. I teraz wpisujemy elektrony po tej stronie reakcji, gdzie stopień utlenienia węgli był wyższy. Pamiętaj, mamy tutaj dwie przemiany, cztery elektrony jedna, cztery elektrony druga. Kolejna sprawa, liczymy stopnie utlenienia, ładunki całych zapisów chemicznych przed strzałką i za strzałką. Przed strzałką związek organiczny jest na zero, za strzałką natomiast związek organiczny jest na zero, osiem elektronów wprowadzają osiem minusów. A zatem co możemy zrobić? Żeby z ładunku zero zjechać do ośmiu minusów, moglibyśmy wprowadzić osiem O H minusa. Albo po drugiej stronie reakcji, żeby z ośmiu minusów wjechać do zera, do góry, musielibyśmy wprowadzić osiem H plusów. Jako że reakcja podpowiada nam H plusy, które są w kwasie szczawiowym, to najpierw spróbujmy z H plusami, czyli za strzałką wprowadzam osiem H plusów, następnie zastanawiamy się, czy trzeba wprowadzić przed strzałką wodę, czy nie. I teraz widzę, że za strzałką są tleny, przed strzałką ich w ogóle nie ma, co oznacza, że wprowadzam wodę przed strzałkę. I teraz ile tej wody? Liczę sobie, że za strzałką mam cztery tleny, więc potrzebuję czterech wód, żeby wprowadzić cztery tleny. Ostatni krok w tej reakcji, sprawdzam ilości wodorów. Dwa wodory w, w etynie, cztery razy dwa, osiem, osiem i dwa daje nam razem dziesięć wodorów przed strzałką, za strzałką. Dwa wodory w kwasie szczawiowym i osiem H plusa daje nam również dziesięć wodorów. Oznacza to, że pierwszą reakcję zrobiliśmy Uzupełniły, uzupełniliśmy pod kątem ładunków, czyli zbilansowaliśmy ją ładunkowo, zbilansowaliśmy również pod kątem ilości każdego pierwiastka, czyli pierwszą reakcję mamy zrobioną. Idziemy do reakcji drugiej. Co tutaj się zmieniło? Zmienił się mangan, który występował w takim anionie, na kation manganu na stopniu utlenienia dwa plus i zmienił się z manganu na plus siódmym stopniu utlenienia. A zatem zapiszmy tą przemianę. Jon M N O cztery minus zmienił się na jon M N dwa plus. Wymienione elektrony. Patrzymy sobie na mangan jako pierwiastek. Z plus siódmego zredukował się do plus drugiego, czyli wymienił tutaj pięć oczek, pięć elektronów. Te pięć elektronów wpiszemy tym razem przed strzałkę, bo jest to reakcja redukcji, czyli przyłączenia elektronów i mangan tutaj ma wyższy stopień utlenienia. Przechodzimy do liczenia całych zapisów chemicznych przed strzałką i za strzałką. Anion jako całość wprowadza nam minus jeden i pięć elektronów, pięć minusów, co oznacza, że jesteśmy razem na sześciu minusach przed strzałką. Za strzałką natomiast kation M N dwa plus wprowadza nam ładunek dwa plus, co oznacza, że żeby z sześciu minusów wjechać do dwóch plusów, moglibyśmy wprowadzić U sześć i dwa to osiem H plusów, albo za strzałkę, żeby z plus dwa zjechać do sześciu minusów, moglibyśmy wprowadzić osiem O H minusów. I teraz, jako że w reakcji mamy H plusy przed strzałką, to bardziej skłaniam się, aby najpierw sprawdzić osiem H plusów przed strzałką. Wpisujemy osiem H plusów przed strzałką i patrzymy, czy za strzałką musimy coś dopisać. Jako że nie ma tlenów, nie ma wodorów, na pewno wpadnie nam woda. I teraz ile wody? Mamy cztery tleny w jonie przed strzałką, więc żeby były cztery tleny za strzałką, wprowadzam czwórkę i sprawdzamy sobie wodory. osiem wodorów przed strzałką, cztery razy dwa, też osiem wodorów za strzałką. Czyli drugą reakcję również uzupełniliśmy w tym momencie pod kątem ładunków i pod kątem ilości każdego pierwiastka. A to oznacza, że możemy przejść do wpisywania mnożników w tej reakcji, czyli uzupełnienia ilości elektronów. I teraz będą tutaj duże liczby, nie bój się takich liczb, bo one są normalne, szczególnie w chemii organicznej, w reakcjach z manganianem, dichromianem. To jest normalne, że to będą współczynniki i ilości pierwiastków trochę większe niż standardowo przywykłeś czy przywykłaś. A zatem osiem elektronów, pięć elektronów przemnóżmy przez siebie nawzajem. I teraz z pierwszej reakcji sprawdźmy sobie w okienkach H plusy, O H minusy, ewentualnie wody. Wszystko, co nam wpadło z reakcji pierwszej. cztery wody pomnożone razy pięć daje nam razem dwadzieścia H dwa O i za strzałką osiem H plusów pomnożone razy pięć daje nam razem czterdzieści H plusów za strzałką. Widzisz, mówiłam, duże liczby się pojawiają z drugiej reakcji. osiem H plusów pomnożone razy osiem to jest sześćdziesiąt cztery H plusy i cztery wody pomnożone razy osiem, cztery razy osiem, trzydzieści dwa H plusów.
Ych, wody! <laughs> trzydzieści dwie wody. I teraz będziemy sobie wykreślać H plusy i wody. czterdzieści H plusów zabierze nam czterdzieści H plusa przed strzałką, z czego zostanie nam dwadzieścia cztery H plusy przed strzałką. Natomiast wody, dwadzieścia wód z przed strzałki odpadnie, zostanie nam dwanaście wody za strzałką. To są nasze wstępne ilości H plusa przed strzałką i mamy H plusa przed strzałką i wstępna ilość wody za strzałką, mamy wodę za strzałką. Przez to, że H plusy i woda wyszły w odpowiednich miejscach, tak jak są w reakcji, którą dobieramy, przed strzałką H plusy, za strzałką woda, to nam daje pewność, że nasz bilans jest rozpisany prawidłowo i możemy wstawiać współczynniki. dwadzieścia cztery H plus, żeby było dwadzieścia cztery wodory przed strzałką, wprowadzam dwanaście, bo dwanaście razy dwa da nam dwadzieścia cztery. Za strzałką chcemy mieć dwanaście pełnych wód, wstępnie wprowadzam dwunastkę. I patrzymy sobie dalej. Um, to zrobimy na przykład etyny. Etyn miał być pomnożony razy pięć, co oznacza, że przed etynem wpisuję piątkę. Wodę załatwiliśmy w okienku. Kwasy szczawiowe pomnożone razy pięć, więc przed kwasem wstawiamy do bilansu piątkę. O, co jeszcze? Elektrony i H plusy załatwiliśmy w okienkach, wyrównaliśmy. M N O cztery na minusie miał być pomnożony razy osiem, więc szukam sobie jonu M N O cztery. Wstawiam sobie wstępnie ósemkę. Dalej, H plusy, za, przepraszam, H plusy załatwiliśmy w okienku. Mangany dwa plus mia-, mają być pomnożone razy osiem, szukam manganu dwa plus, wstawiam ósemeczkę. I wodę załatwiliśmy w okienkach. Co oznacza, że ostatnim naszym krokiem będzie sprawdzenie tych współczynników, ewentualnie doliczenie i poprawienie, jeżeli coś wyszło nie tak. A zatem sprawdźmy sobie, sprawdźmy sobie na przykład węgle. pięć razy dwa, dziesięć węgli i za strzałką pięć razy dwa również dziesięć węgli. A zatem węgle mamy dobrane. To szukamy dalej. Mangany. osiem manganów przed strzałką, osiem manganów za strzałką. Mangany mamy dobrane. To policzmy sobie teraz potasy. osiem potasów przed strzałką i żeby było osiem potasów za strzałką, wprowadzamy czwórkę, bo cztery razy dwa da nam osiem. I teraz zobacz kolejny raz, powtórzę, każdy bilans jest tylko podpowiedzią, wstępem, a tak naprawdę na końcu, jak już wpiszesz wszystkie współczynniki, które bilans Ci podpowiedział, i tak musisz przeliczyć wszystko jeszcze raz na oko, żeby właśnie nie uciekła Ci chociażby ta czwórka przed K dwa S O cztery, bo wtedy wyjdzie na to, że dostaniesz zero punktów za nieuzupełnienie współczynników stechiometrycznych, mimo że bilans masz dobrze zrobiony. Dobra, liczymy sobie dalej. Potasy mamy, sprawdźmy siarki. dwanaście siarek przed strzałką i za strzałką. cztery siarki z K dwa S O cztery, osiem z M N S O cztery, osiem i cztery daje nam razem dwanaście. Siarki się uzgodniły, co oznacza, że możemy przejść teraz do wodorów albo do tlenów.
Policzmy sobie może wodory. pięć razy dwa, dziesięć wodorów z C dwa H dwa i dwanaście razy dwa, dwadzieścia cztery wodorów, czyli przed strzałką mamy trzydzieści cztery wodorów. Za strzałką pięć razy dwa daje nam dziesięć wodorów i dwanaście razy dwa daje nam dwadzieścia cztery wodory, razem dadzą nam trzydzieści cztery wodory, tak jak jest przed strzałką. Oznacza to, że ta reakcja jest zbilansowana poprawnie.